Dzień dobry kochani, ja nazywam się Dominika Radwańska. Chcę Wam powiedzieć takie moje wrażenie w związku z serialem, który oglądałam ostatnio na Netflixie. Serial nazywa się Infamia. Tematem serialu są Romowie w Polsce i stosunek Polaków do Romów czy popularnych Cyganów. I w serialu jest przedstawiona rodzina romska od środka, od domu, od tego, jak wyglądają stosunki międzyludzkie wewnątrz tej rodziny. Jest pokazany patriarchat, który tam panuje, są pokazane prawa, według których Romowie żyją, prawa zwyczajowe, na przykład aranżowane małżeństwa, ta silna pozycja mężczyzny jako tego decyzyjnego i tego króla i kobiety, które są od tego, żeby być w kuchni i żeby tym mężczyznom usługiwać. Oglądając ten serial ma się wrażenie przez pierwsze sześć siedem odcinków, że te wszystkie prawa, które dzieją się u Romów, że to jest jednoznacznie negatywne. Pamiętajmy, że serial, który jest reżyserowanym obrazem, jest w taki sposób robiony, że pokazuje się pewne cechy charakterystyczne, które chce się pokazać. Tak, jaki chce pokazać reżyser. Jeżeli reżyser chce pokazać, że ten męski bohater jest bezwzględny, zdolny do tego, żeby krzywdzić, żeby zabić, żeby egzekwować prawa, zdolny do zemsty i tak dalej, i tak dalej, to w tym momencie widz, który ogląda tak przedstawionego bohatera, automatycznie wyrabia sobie na jego temat zdanie, ponieważ przyjmuje, czy jakby łyka to, co jest mu pokazane. Jeżeli mamy do czynienia z czymś, co jest jakieś, to my to takim widzimy. Głęboko my to takim widzimy. No chyba że zaczynamy myśleć. Ale w ogóle nie chodzi nam o to, żeby myśleć, tylko chodzi o to, żeby czuć. To jest to, co jest istotą mojej ścieżki terapeutycznej, tego, czego uczę, czyli żeby poruszać się w rzeczywistości, nie posługując się oczami ciała, czyli tym, co widzę, czy co jest mi pokazywane, ale polegając na swoich odczuciach, na swojej intuicji, na wewnętrznym wzroku. W momencie, kiedy nie ufamy tym oczom i pozwalamy sobie czuć i podkręcamy to czucie, to ten wewnętrzny wzrok jest bardzo wyraźny, jest w zasadzie nie do przeoczenia. Jakby znikają dylematy, znikają różne niepewności, ponieważ jest on podstawowym przewodnikiem po tej rzeczywistości. Ja w ten sposób działam. Osoby, które ze mną już dłuższy czas pracują, też w ten sposób działają i to nagle doprowadza do sytuacji, że my w życiu nie dostajemy tego noża w plecy i my już wiemy wcześniej, że jakaś bardzo obiecująca sytuacja nie może się dobrze skończyć i my w nią nie brniemy, my jesteśmy w stanie odpuszczać, nie jesteśmy podatni na manipulacje, nie dajemy się kusić. I to jest podejście do życia oparte na zaufaniu do siebie, do tego, co czuję. Przede wszystkim jest tutaj to pragnienie, chcę słyszeć to, co czuję. Potrzebne są odpowiednie warunki, żeby móc słyszeć to, co czuję. Bo jeżeli otaczasz się osobami, które podważają to, co czujesz, no to ty będziesz miał bardzo nikłe zaufanie do siebie. Będziesz wtedy bardzo podatny na przyjmowanie takich wersji rzeczywistości, jakie są przedstawiane przez twoje otoczenie. Widz, który ogląda tego typu obrazy, tego typu bohaterów, którzy są w jakiś sposób mu przedstawiani, ma pewien obraz, tak? Bo on to odbiera czuciem. I co się dzieje w tym serialu? Ostatni odcinek to jest majstersztyk odwrócenia całkowicie tego, w jaki sposób są przedstawiani bohaterowie. Czyli na przykład z jakiegoś rządzącego, bezwzględnego, brutalnego przywódcy tej rodziny cyganów, tej grupy, nagle jest pokazywane, że on zaczyna się kierować innymi wartościami. Ludzie w serialu zmieniają kompletnie swoje podejście i swoje wizerunki. Są pokazani jako inni ludzie. Normalnie w życiu, żeby taka zmiana nastąpiła, dużo się musi wydarzyć, dużo przemiany wewnętrznej. To się nie dzieje tak. W tym serialu to jest tak odwrócone, że to widz może przy tym ostatnim odcinku mieć poczucie, a ja ich oceniłem po pozorach. Stereotypowo podszedłem, że ci Romowie są tacy, siacy, owacy, oni wcale tacy nie są i teraz to ja jestem znowu tą osobą, która osądza, która jest niesprawiedliwa. Złapcie tutaj kwintesencję tego, o czym chcę powiedzieć i co chcę wam pokazać. Chodzi o to, że jest pełna kontrola twórcy nad tym, jaki obraz, jakiego bohatera nam pokaże. Fakt, że przez ileś odcinków pokazuje bohatera jako w stu procentach taką negatywną osobę. Tam przy niektórych bohaterach były jakieś takie małe przebłyski, ale to nie było to, co jest w momencie, kiedy spotykamy osobę, gdzie widzimy, że jest ta prawda, to dobro w niej i ono się przebija, tylko no tam to było ewidentnie pokazane, że zupełnie innymi wartościami kierują się te osoby. W momencie, kiedy w ostatnim odcinku ta sama postać, ta sama osoba jest pokazana jako zupełnie ktoś inny, to jest bohaterem już pozytywnym, to taki widz może dosłownie zgłupieć. Ludzie w tej sytuacji będą raczej skłonni odwrócić ostrze w swoją stronę i stwierdzić, to ja patrzę jak stereotypowy Polak i osądzałem przez ileś odcinków, zamiast dostrzec to, o czym mówię, czyli że tutaj nastąpiła taka manipulacja obrazem, że robi z widza głupka. Wprowadza widza w jeszcze większe poczucie, że on nie może sobie ufać, że on nie może ufać swoim pierwszym wrażeniom, bo one są stereotypowe i dopiero tam na koniec serialu ta głębia wychodzi. Czyli nie ufaj swoim pierwszym wrażeniom, nie oceniaj książki po okładce, bo środek może być zupełnie inny. Ta reguła, ona się sprawdza, ale w innych okolicznościach, w innych sytuacjach. Ta reguła się sprawdza w momencie, kiedy fasada, czyli kiedy to, co jest pokazywane, jest fałszywe, a w środku jest jakaś prawda, która gdzieś tam drzemie i wtedy można się do tego dokopać, można ją odkryć. Natomiast w momencie, kiedy jest pełna spójność i my widzimy spójnego bohatera, a za chwilę widzimy spójnego bohatera w tej samej fizjonomii, który jest zupełnie inną osobą, no to wtedy umysł widza durnieje, bo zaczyna myśleć, ale to ja jestem osądzający, Bo prawda jest inna niż jest. Czyli nie widzi, że to są dwie różne postacie, tylko myśli, że było coś, co było ukryte w środku, że była ta niespójność, tak? Że ja nie mogę sobie ufać. I to jest ważne, żebyście złapali to, o czym mówię, dlatego że w ten sposób jesteście z wielu stron bombardowani w momencie, kiedy są Wam przedstawiane różne informacje i one są przedstawiane w taki sposób, żebyście ostatecznie nie mieli zaufania do siebie i ostatecznie mieli takie poczucie, że ja nie mogę na sobie polegać, bo ja to oceniam, błędnie coś widzę. Oczywiście my możemy błędnie widzieć, kiedy polegamy na oczach ciała. Jeżeli my polegamy na tym, co czujemy, to my nigdy nie będziemy w błędzie. I jeżeli my polegamy na tym, co czujemy, a tutaj mamy jakiś szmer w tej rzeczywistości, to uwierzcie mi, że przekłamanie i że fałsz jest tej, w tej rzeczywistości zewnętrznej, a nie w Twoim widzeniu. Ja zapraszam do mnie na sesje indywidualne jeden na jeden przez Zooma, przez Skype'a albo przez telefon. Zapraszam Was również na czwartkową grupę i życzę Wam cudownej reszty tygodnia.